A więc cześć, z tej strony Bartix, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku przedstawię wam plugin na sortowanie ekwipunku. I zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, komentarz, plugin pobierzecie w opisie. A w sensie no macie link do Discorda i na Discordzie pobierzecie. Więc tak, plugin nazywa się Gold Sort EQ, napisany został przez Mańka. No i plugin ma tylko dwie komendy. Sort reload, czyli przeładuje config. A i ogólnie w configu to macie takie rzeczy typu, w sensie o GUI, o wyglądowo GUI, napis, jaki ma rozmiar mieć GUI i tak dalej, i tak dalej. Więc weźmy sobie jakieś przedmioty, sort, klikamy zapisz schemat, weźmy sobie tu, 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 jeszcze raz, a i w ogóle wam tu tutaj pokażę, co tu jest, jaki napis, zapisz schemat, sortuj schemat i zamknij. No to teraz klikniemy sortuj i jak widać mamy posortowane. Jeszcze raz sobie tutaj, nie wiem, przestawimy, a nawet jedno usuniemy, ale jedno sobie zostawimy i zobaczycie, co się dzieje. No tutaj nam zrestartowało i teraz tak, nam po prostu nic się nie baguje, nic nie ma żadnego kopiowania, ale weźmy sobie na przykład inne przedmioty, żeby nie było. Weźmy sobie tak, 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 no byle co, byle jaka ilość, nie wiem, może być, no nie wiem, byle jaka, żeby wam pokazać. Jest taki sort, zapis schemat. Tutaj porozwalamy po ekwipunku, sort schemat. Jak widać działa, plugin pobierzecie za darmo na naszym Discordzie goldplugins.pl. Link macie w opisie i to tyle. Nara.